Rowerzyści z Tarnowskich Gór i kilku okolicznych miast umówili się na sobotę drugiego lipca dwa tysiące jedenastego roku na pierwszą w Tarnowskich Górach rowerową masę krytyczną. Oglądana tutaj grupa zebrała się na Placu Wolności w Tarnowskich Górach. Inne grupy miały wyruszyć z Bytomia, z Piekar Śląskich i z Miasteczka Śląskiego. Celem i miejscem spotkania wszystkich rowerzystów było jezioro Chechło-Nakło, leżące w gminie Świerklaniec na terenie powiatu tarnogórskiego. Z Tarnowskich Gór nad jezioro wyruszyło ponad czterdziestu rowerzystów. Pomysłodawcą i organizatorem tej pierwszej w Tarnowskich Górach rowerowej masy krytycznej był dziennikarz Dziennika Zachodniego Krzysztof Szendzielorz. Redakcja Dziennika Zachodniego objęła imprezę swoim patronatem. Bezpośrednią inspiracją dla tego pomysłu była śmierć Leszka Ferdyna, rowerzysty potrąconego przez samochód czwartego czerwca dwa tysiące jedenastego roku na drodze wojewódzkiej dziewięćset osiem w Tarnowskich Górach. W konsekwencji tego pozornie niegroźnego wypadku Leszek zmarł w szpitalu dwanaście dni po tym zdarzeniu. Owego feralnego dnia Leszek, doświadczony rowerzysta i kierowca, jechał nad jezioro Chechło-Nakło. Dlatego także ten cel obrali sobie uczestnicy pierwszej tarnogórskiej rowerowej masy krytycznej. Z różnych miejscowości nad jezioro przyjechało w tym dniu około dwustu rowerzystów.
Zapraszamy do podpisywania petycji tutaj pod wiatą o budowę ścieżek rowerowych nad Zalewem Nakło.
Petycję podpisało w tym dniu ponad sto osiemdziesiąt osób, także grupa krewnych i przyjaciół Leszka Ferdyna, która przyjechała na zjazd w koszulkach ze zdjęciem Leszka. Następnie petycję przekazano staroście tarnogórskiemu i wójtowi gminy Świerklaniec.
Dziękujemy, że przyjechaliście wesprzeć naszą akcję. Przypominam, chodzi o to, żeby powstawały trasy rowerowe w powiecie tarnogórskim, a szczególnie nad zalew Nakło-Chekło. Niestety, katalizatorem tej akcji była, był tragiczny wypadek. Eee, jest z nami rodzina Leszka Ferdyna. Chcemy tą akcją uczcić jego pamięć z jednej strony, a z drugiej rozpocząć walkę o budowę trasy, tras rowerowych. Myślę, że będziemy organizować takie akcje częściej. Chcemy zachęcić i my jako dziennikarze Dziennika Zachodniego, być może włączą się też in, inne media, by regularnie pytać władze o to, co zrobiły, by ta sprawa jakby poszła do przodu. Chcemy o to też prosić przedstawicieli organizacji pozarządowych w powiecie tarnogórskim. Niech pytają, niech piszą do radnych, do władz powiatu i do władz gminy. Właśnie dowiedziałem się, że przyjechał Bytom. To jest człowiek, który jak mało kto chyba wie coś o rowerach, o trasach rowerowych i, i o tych akcjach. O co właściwie my walczymy, bo jest hasło, budujemy trasy rowerowe, ale czy po dwóch latach bytomskiej akcji są jakieś efekty?
Witam wszystkich gorąco, wszystkich na rowerach, także myślę, że każdy szczęśliwie tutaj dojechał. A więc u nas w mieście Bytomiu po dwóch latach masy krytycznej zmienił się stosunek troszeczkę do nas, do rowerzystów, inaczej się w Urzędzie Miasta rozmawia, inaczej z D I M-ie, a więc Miejski Zarząd Dróg i Mostów, a więc wszystkie projekty, które będą powstawały, nowe drogi, trasy, drogi, będą uwzględniane drogi rowerowe. Będziemy tworzyć teraz dużo akcji po to, żeby kostki wymieniać, drogi rowerowe, żeby powstawały z asfaltu, to co jest na całym świecie, a więc kostka jest niezdrowa, jak wszyscy wiedzą, częściej, jeżeli ktoś jedzie na rowerze szosowym, czy tam na twardym ogumieniu, a więc rower trekkingowy, na, na sztywnym, bo na amortyzatorach tego tak się nie wyczuwa. Po prostu będziemy teraz powielać takie mocne hasło. Bezpieczne dziecko, bezpieczna kobieta na rowerze. Jeżeli to powstaną, te drogi rowerowe w ten sposób, że będzie bezpieczne dziecko, bezpieczna kobieta, to wszyscy będziemy czuli się bezpiecznie. Myślę, że dożyjemy tych czasów, że będzie naprawdę bezpiecznie i szczęśliwie się jeździło na rowerze.
Dzięki bardzo. Przypomnę hasło akcji masy krytycznej, czyli że my nie blokujemy ruchu, tylko jesteśmy jego częścią. Przypominam, kto się jeszcze nie podpisał, trwają te podpisy, czy się już zakończyły? Są dwie listy i do władz powiatu, i do władz gminy Świerklaniec. Pierwsza akcja, pierwsza masa krytyczna. Będziemy ją robić cyklicznie. W Bytomiu jest to co piątek, co ostatni piątek miesiąca. My jeszcze musimy się dogadać, jak to będzie. Będziemy to rozgłaszać. Nie chcę teraz deklarować, że za, za miesiąc się spotkamy, ale na pewno, na pewno coś takiego będziemy dalej robić. I tak jak powiedziałem, będziemy cały czas monitorować do odpowiednich urzędów, pytać, co w tej kwestii się posunęło. To możemy Obiecać.
Zapraszamy do nas dwudziestego dziewiątego lipca na Bytomską Masę Krytyczną, to będzie kolejna dwudziesta piąta. Na naszą masę mogą przyjechać wszyscy, jeżeli macie jakieś też uwagi, można napisać to na piśmie. Głównie my z Bytomia będziemy chcieli zrobić, ja głównie też jestem takim inicjatorem takiego pomysłu, żeby zrobić takie właśnie kwadro, a więc Bytom, Radzionków, Tarnowskie Góry, Piekary Śląskie, bo my tak naprawdę jesteśmy takim tyłem Śląska. Wszyscy patrzą na Sosnowiec, Katowice, Chorzów, a tutaj Bytom, Tarnowskie Góry, Piekary Śląskie, jesteśmy po prostu odstawieni gdzieś tam na bok. A u nas to jest najwięcej lasów, najwięcej właśnie tak jak ten pan wspomniał przed chwilą, jest dużo tych duktów leśnych. Ja osobiście sam po nich jeżdżę, jeżdżę na Zieloną, z Zielonej jeżdżę na Kalety. Tam naprawdę są autostrady rowerowe. Jest tak pięknie splanowane w lesie, wszystko wysypane tym żwirem, że naprawdę na rowerze to się osiąga około czterdziestu na godzinę prędkość. Ja tutaj do głównych władz mam uwagę, żeby nie skupiać się na lasach, bo o lasach trasy to wszyscy już znają od lat. To są ludzie starsi, którzy dłużej jeżdżą niż ja na rowerze, a więc bardziej, żeby to oznakować, żeby ludzie nie błądzili po lesie, ale stworzyć trasy rowerowe na głównych drogach, dojazdy do Chechła główną asfaltową drogą. Bo trasa rowerowa na rowerze ma polegać na tym, że ma być krótka, szybka, a nie objechać pół Śląska, żeby z punktu A do punktu B jechać przez pół, pół Śląska. Także tutaj główna uwaga do Was, główne asfalty, pasy, pasy boczne zrobić dla rowerzystów. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję i zapraszam potem czwartego września na drugą śląską masę krytyczną. Skupiamy wszystkie masy, które powstają w naszym okręgu śląskim. Razem tworzyli to, co właśnie na Śląsku nam jest potrzebne, żeby nie wsiadać w samochód, jechać do Katowic czy do Chorzowa pół dnia w samochodzie, a więc rowerem jesteśmy w stanie to pokonać dosłownie w godzinę, czterdzieści minut, maksymalnie do godziny takim tempem w granicach dwudziestu pięciu na godzinę. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję i zapraszam.
Chwilę będą pokazy pierwszej e, pomocy. E, będzie można wziąć w nich udział, e, Pani Ilono, prawda? Najpierw będzie pokaz, jak to się robi, a później będzie można samemu spróbować.